W tym wydaniu telewizyjnego przeglądu tygodnia. Przystanek Szwecja w D P S Krucza.
Atrakcji jest dużo, praktycznie każda sekunda jest zagospodarowana.
Orkany rozdane.
Dziękuję kapitule za uhonorowanie mnie.
Wrzuć na luz po raz piąty.
Wrzucamy na luz i jeszcze plus.
Oraz zawody lekkoatletyczne.
Dzisiaj to jest taka namiastka, dzisiaj to jest po raz pierwszy dla szkół podstawowych.
Szwecja to kraj, któremu poświęcony był tegoroczny trzeci przegląd kultury i tradycji w Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Kruczej w Ciechanowie. Na tej imprezie bawili się mieszkańcy D P S-ów z Ciechanowa i innych miast Polski: Warszawy, Płocka, Zakrzewa czy Przasnysza.
Przygotowania trwały pół roku, więc już my zdążyliśmy się do tego już oswoić, ale ludzie, którzy do nas przyjeżdżali, bardzo wyczekiwali, dzwonili, pytali się kiedy, czy już, czy nie zapomnieli czasami zgłosić albo nie, nie opóźnili się. Dziś przyjechali wszyscy praktycznie.
Jak tłumaczy starosta ciechanowski Sławomir Morawski, ideą przeglądów jest integracja społeczności D P S-ów.
Jestem przekonany, że warto organizować tego typu imprezy. Oczywiście oni się przygotowują na, przed świętami Bożego Narodzenia, czy Wielkiej Nocy, jasełka, różne tego typu przedstawienia. No ale to sami wewnętrznie, sami ze sobą, prawda? Natomiast tutaj oni się poznają, przy tej okazji wyjeżdżają również do innych domów pomocy społecznej, czyli jest to integracja, jest aż miło popatrzeć, jak ci ludzie się ze sobą bawią.
Królestwo Szwecji to kraj przodujący pod względem systemu opieki nad osobami starszymi czy chorymi.
Ja widzę, że już dużo jest tego wspólnego, gdzie, gdzie widać, że y, ludzie, którzy prowadzą tego typu instytucje, zrozumiały, że, że są, pracują dla ludzi, którzy ich potrzebują.
W przyszłym roku przystankiem będzie Grecja. Prestiżowa nagroda dla wybitnego człowieka. Jerzy Hoffman w sobotę w Muzeum Romantyzmu w Opinogórze odebrał nagrodę Orkana. Przyznano mu ją za ogrom pracy włożonej w tworzenie polskiej kultury narodowej, ale też za mistrzowskie przedstawianie w filmie najwybitniejszych dzieł literatury polskiej i kino historyczne, które uczy i wychowuje. Jestem dumny z tej nagrody, mówił podczas gali reżyser, a w rozmowie z nami przypomniał, że gdy był małym chłopcem, uczył się na pamięć obszernych fragmentów dzieł polskiej literatury.
Tam, daleko od Polski, gdzie słowa wieszcza o Matko Polsko, ty tak świeżo w grobie złożona, nie masz sił mówić o tobie, były bardzo zrozumiałe, bardzo bliskie. A po pójściu ojca na front matka została jedynym lekarzem na dwadzieścia siedem uczastków leśnych, gdzie mieszkali Polacy. Wyjeżdżała na dwa tygodnie, cztery, sześć. Wychowywałem się de facto sam i dostawałem na pamięć Grażyna Oddo, Konrad Wallenrod Oddo, Słowacki, Krasiński, bo matka była wychowana na poezji romantycznej.
W sobotę wręczono osiem orkanów. Nagrodę przyznano też chórowi Melodia z Opinogóry oraz Miejskiej Orkiestrze Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej z Ciechanowa.
Ucieszyliśmy się bardzo i nawet nas to zaskoczyło, że takie, ta, takie duże wyróżnienie. Myślę, że to jest za naszą działalność. Nasza orkiestra funkcjonuje sto dziesięć lat.
Wyróżnienia wręczano już po raz trzynasty. Wywiad z Jerzym Hoffmanem dostępny jest na stronie k r d p kropka f m. Gorący śródziemnomorski klimat oraz radosny włoski temperament zagościł w Ciechanowie. Wszystko za sprawą piątej edycji imprezy Wrzuć na luz i jeszcze plus, której motywem przewodnim była w tym roku słoneczna Italia.
Piąty raz wrzucamy na luz i jeszcze plus. Cały Ciechanów i okolica i nawet goście przyjechali. Dowiedziałam się, że nie tylko z Düsseldorfu, ale jeszcze z Hamburga, z Anglii przyjechali, z Bradford. Także mamy tutaj kawałek Europy, Ciechanów, okolice.
A pani skąd przyjechała, droga damo?
O, my przyjechaliśmy z Wenecji.
Po dotarciu na plac Jana Pawła drugiego uczestnicy korowodu wspólnie odśpiewali piosenkę Wrzuć na luz autorstwa Wojtka Gęsickiego. Następnie rozpoczęły się występy na scenie. Nie zabrakło również atrakcji dla dzieci. Były dmuchane zjeżdżalnie, małpi gaj, malowanie twarzy oraz zabawy z klaunami.
Dzisiaj każdy z ochotników będzie mógł spróbować właśnie tutaj pod ratuszem sztuki, jaką jest szczudlarstwo.
Obszerną relację wideo z wydarzenia można znaleźć na naszej stronie internetowej. W Opinogórze świętowali ludowcy. Były to obchody Wojewódzkiego Święta Ludowego.
Właśnie dzisiaj tutaj w Opinogórze ludowcy z Mazowsza mają swoje święto ludowe w tym pięknym obiekcie. Ruch ludowy ma już sto dwadzieścia lat. Od tysiąc dziewięćset trzeciego roku zostało ustanowione święto ludowe.
Wśród przybyłych działaczy i sympatyków zabrakło Krzysztofa Kosińskiego. Można było odnieść wrażenie, że nieobecność prezydenta ma związek z ostatnimi wydarzeniami w partii ludowców. Według doniesień dziennikarzy Rzeczpospolitej w P S L nadciąga rewolucja. Janusz Piechociński może stracić prezesurę w partii, a na stanowisku mają go zastąpić młodsi. Najpoważniejszym kandydatem jest trzydziestoczteroletni Władysław Kosiniak-Kamysz, obecny minister pracy i polityki społecznej. Według dziennikarzy Rzeczpospolitej planem B jest Krzysztof Kosiński.
To są spekulacje warszawskich mediów. Absolutnie nigdzie się nie wybieram. Nie będę ani kandydował w wyborach parlamentarnych, ani nie będę kandydował na prezesa P S L-u. Na pewno w samym P S L-u zmiana pokoleniowa jest takim właściwym wyborem, który mógłby wkrótce nastąpić. Natomiast ja nigdzie się absolutnie nie wybieram i to są spekulacje warszawskich mediów. Ja skupiam się na Ciechanowie. Ciechanów jest dla mnie najważniejszy.
O tym, czy dojdzie do zmiany w fotelu szefa ludowców, dowiemy się być może już dwudziestego czerwca. Wtedy bowiem zbiera się Rada Naczelna P S L.
Blisko setka dzieci z ciechanowskich szkół podstawowych wzięła udział w pierwszym międzyszkolnym turnieju lekkoatletycznym, który odbył się na boisku gimnazjum numer trzy w Ciechanowie. Organizatorem był Klub Sportowy Ciechan i Szymon Kołecki. Klub inicjuje szereg zawodów dla dzieci i młodzieży, jednak typowo lekkoatletyczny turniej odbył się po raz pierwszy.
W związku z tym, że w ubiegłym roku w październiku założyliśmy sekcję lekkoatletyczną, to byliśmy zobligowani do tego, aby i również zawody lekkoatletyczne reaktywować.
Młodzi zawodnicy i młode zawodniczki rywalizowali w trzech dyscyplinach: rzut piłką palantową, sprint i skok w dal. Turniej zakończyło wręczenie uczestnikom nagród i pamiątkowych pucharów przez prezydenta Ciechanowa Krzysztofa Kosińskiego.